Witam Was po dość długiej przerwie. A teraz sobie popykamy w Minecrafta. Regeneruje się świat. Dobra, wszystko jest. Tylko popełniłem mały fail, bo weszłem na ten świat bez modów i wszystko, co miałem na modach, mi skasowało. Dobrze, że waypoint w tym przynajmniej jest. Kolej też jest waypoint. Dobra. Tak. Dzisiaj właśnie będziemy zbierać surowce, żeby... Bo zgubiliśmy przecież te itemy, to musimy je odzyskać w jakiś sposób. Drewna zdobędziemy dużo, trochę kobla i trochę też tej rudy. Dobra. I chodźmy sobie do jakiejś kopalni. Kurde, miecz. Potrzebujemy dwa kobla, żeby sobie zrobić miecz. A później jak sobie zrobimy miecz, pójdziemy do jakiegoś cave'u, ale węgla potrzebuję. Węgla. Z tego co widzę, chyba za bardzo świat nam węgla nie chce dać, ale dał. Co chciałem powiedzieć? Dobra, zapomniałem, olewamy to. I to 13. odcinek. No, 13. A teraz... O, chyba nie widzieliście tych krzaczków, co zrobiliśmy, takie mury. Ale ja to sam robiłem poza odcinkiem. Nie wiem, czy mi wybaczycie. Ale ostatnio był trochę słabszy głos, ale już sobie polepszyłem głos, jest głośniej i w ogóle. No to tak. Idziemy. Idziemy po węgiel.
Powolutku, powolutku. Tak, tak. Oj, shifta nie wcisnąłem. Tak. Okej, i wykopię sobie troszeczkę węgla. Dwa. Nie wiem, czy dwa nam wystarczy, ale dobra. To chyba trzeci odcinek na modach, a trzeci aż 13, więc te tereny były dobre. Zapomniałem, jak jeszcze pierwszy chyba odcinek, co tu mieliśmy bazę. Ale to był tak naprawdę chyba 10 lub 11 odcinek, tam mamy rudy. Dobra, krowę sobie zabijmy. Musimy odzyskać rzeczy, a żarcie też się do tego liczy. Dobra. To jest podobno bardzo dużo, dużo mobów, dlatego nie chciałbym za bardzo ryzykować, dlatego zrobiłem sobie tylko kamienny miecz. No, takich rud szukałem. Tak, tak, tak. Jeszcze tutaj mamy koper. Żelaza potrzebujemy. No, na zamówienie. Straszny dźwięk. Minecraft. Mamy dużo żelaza już. Idziemy tam w dół. Creeper. Mój Boże, creeper. Nie! Buchnąłem. Ale... Kutele. Pająk. Gdzie ty jesteś? Cykam się ciebie. Nie wiem, czy wiesz. Ile mamy żelaza? Dobra, i zawalamy na chatę. Trochę krótkie te kopalnie, bo się cykam, że z takim setem oto zginiemy. Kiedy indziej sobie pójdziemy, jak będziemy mieć trochę lepszy taki set.
Krowę możemy sobie zadźgać. Trochę żelaza mamy. To zawsze coś, a gdzie słońce? Powoli wstaje czy zachodzi? Czy ono stoi w miejscu? Czy zaraz zachodzi? Nie, zachodzi. To trzeba się pośpieszyć na naszą górkę. Okej, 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 okej. Okej, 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 okej. Okej, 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 okej. Kurde, jak tam mogę wejść? Ale dobra, udane, bo mam 8 żelaza. A ja ile potrzebowałem tego żelaza? I tam helm, chyba tak się to nazywa. Będę tego potrzebował, tego helmu. Jak helm wygląda? Taka ciemna deska. O, tak jest. Helm się kraftuje z żelaza, patyków i 4 desek. Nic. Da się nić skraftować. Nić. Chyba nie. Się z nici wełnę kraftować. No właśnie, tego szukałem. Chcę nić. Bardzo nić potrzebuję, ale niestety ona tylko z pająków wypada. Mamy trochę tego i tego, to może coś nadrobimy. Dobra. Wejdźmy do naszej już powoli posiadłość. Tak, posiadłość. Możemy sobie automatycznie zamknąć drzwi i przepalić nam się już żelazo, a my skraftujemy zaraz helm. Żebym się tylko nie pomylił. Jedno żelazo było potrzebne. Tu, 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 tu. Jest, mamy helm.
Dobra. Możemy nawet... Czekajcie. Może i będziemy mogli latać na takim jednym klocku. Uwaga. Tak. Niestety nie. Ale możemy jeździć. Auć. Dobra, nie. Rozwalmy se go. I potrzebujemy jakiegoś bloku. Nie, nie jakiegoś, tylko nici potrzebujemy, żeby zrobić specjalny blok. I może w kolejnym odcinku zrobić sobie taki normalny samolot, którym sobie polatamy. Dobra, ja się z wami żegnam. Myślę, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zalajkować odcinka. I może by było też fajnie, żebyście polecali innym też mój kanał. Dobra, więc dzięki, cześć i na